176 zł i 14 groszy. Dokładnie za tyle każdy z Was może sobie zagrać kupon w eWinnerze, jeżeli jeszcze nie macie konta, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i jeżeli założycie właśnie konto z użyciem kodu promocyjnego 155VIP, tak jak widzicie teraz na grafice, to możecie sobie huknąć pierwszy kupon maksymalnie w tej promocji za 176 zł i 14 groszy. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 155 zł, które od razu można wypłacić, nic nie trzeba obracać, różnica to jest oczywiście podatek. Jest to mocna promocja dla nowych graczy w eWinnerze pod weekend, jak znalazł. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma konta, chciałby z tej promocji skorzystać, pierwszy komentarz pod tym filmem, kod promocyjny 155VIP. Dzisiaj lecimy dalej z waszymi kuponami. Wczoraj Rafał trafił bardzo, bardzo ładny kupon. Tak jak widzicie teraz w Austrii drugiej overek 2,5 goli i handicap na Real Madryt. Tutaj warto pochwalić eWinnera, bo ten mecz został przełożony, anulowany z powodu ulewy, a eWinner i tak rozliczył to na plus, bo było w tym momencie 2-2, więc jakby nie patrzeć, zakład wszedł na plus, więc tutaj bardzo duży plus dla eWinnera. Kupon wszedł, więc można bawić się dalej. Dorzucimy oczywiście konkurs, do wygrania będzie taka oto piłeczka, już wam mówię, co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć. Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lazio a Sassuolo. Typujemy do godziny 17:15. Komentarze edytowane czy dodane po tej godzinie po prostu nie biorą udziału w zabawie, także zachęcam, bo piła trafi do kogoś z was jak zawsze. No i lecimy z kuponem Rafała. Wczoraj trafił bardzo ładny kupon, dzisiaj postara się ponownie. Pierwsze zdarzenie, Lazio Sassuolo, tutaj powyżej 2,5 goli po kursie 1,39, niski kurs, ale ekipy overowe. Lazio sobie trochę zepsuło sytuację, traci już 7 punktów do Juventusu, są aktualnie na drugim miejscu, dwa ostatnie mecze to dwie porażki, 2-1 z Lecce, 3-0 z Milanem, więc wygląda to naprawdę kiepsko i czas się ogarnąć. Jeżeli chodzi o Sassuolo, no to oni po powrocie piłki grają naprawdę fantastycznie. 3-3 z Interem, 3-3 z Veroną, 3-1 wygrali z Fiorentiną, 4-2 wygrali z Lecce, 2-1 w poprzedniej kolejce wygrali z Bolonią, więc nie dość, że grają naprawdę fajnie i ładną piłkę, to te mecze są overowe i oni aktualnie tracą 8 punktów do szóstego Napoli, które dawałoby puchary. Ciężko będzie oczywiście to zrobić, ale grają naprawdę fajnie i trzeba ich tutaj pochwalić, więc tutaj over 2,5 goli od Rafała w tym meczu. No Lazio musi się kiedyś ogarnąć, a Sassuolo nie bierze jeńców, strzela gole, grają fajny ofensywny futbol. Myślę, że to jest dobra propozycja. I drugi typ, powyżej 9,5 rogali w meczu Legii Warszawa z Cracovią Kraków, czyli no tutaj Legia może sobie zapewnić dzisiaj mistrzostwo i wziąć taki mały rewanż na Cracovii po tym meczu pucharowym, gdzie przegrali 3-0. Dlaczego rożne? Tutaj argumentacja jest taka, że statystycznie no to naprawdę wygląda dobrze, bo obie ekipy i biją rogi, i dają sobie te rogi nabijać. Jeżeli chodzi o 5 ostatnich meczów Legii, meczowe linie 12 rożnych, 10 rożnych, 7 rożnych, 14 rożnych, 10 rożnych. Jeżeli chodzi o Cracovię 12, 12, 14, 10, 14, więc od 5 meczów nie schodzą poniżej dychy meczowo i to jest taka propozycja z założeniem, że Legia szybko się rzuci do ataku, żeby strzelić, postarać się strzelić gola, ustawić sobie ten mecz.
I w pierwszej połowie już kilka rożnych powinno wpaść, a oczywiście Cracovia nie pozostanie tutaj dłużna. Oni aktualnie tracą 5 punktów do trzeciego Lecha i no tutaj każdy punkt oczywiście warto o każdy punkt walczyć. I taka propozycja jest tutaj od Rafała na dzisiaj, czyli powyżej 2,5 goli Lazio Sassuolo, powyżej 9,5 rożnych Legia Cracovia. Tak jak widzicie, tutaj kurs ogólny 2,22, więc takie, no powiedzmy, że podwojenie stawki i trzeba mocno trzymać kciuki. Oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeżeli macie jakieś swoje fajne typy, to również rzucać w komentarze. Oczywiście teraz zachęcam do brania udziału w konkursie Piłeczka trafi do kogoś z Was. Zapraszam do naszych grup. Linki macie w opisie pod tym filmem. A na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału. Miłej soboty, trzymajcie się. Na razie.